W styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku zostają zakończone największe w historii brytyjskiej policji poszukiwania. Policja aresztowała trzydziestoczteroletniego wielokrotnego zabójcę Petera Sutcliffe'a, nazwanego rozpruwaczem z Yorkshire.
The first blow that felled me.
Pierwsze uderzenie powaliło mnie.
Then there was four more blows after that.
Potem były jeszcze cztery. W ciągu pięciu lat Sutcliffe zamordował trzynaście kobiet.
The skull, when you touched it, you could feel that there were multiple fractures all over the place.
Wyczuwało się, że kość jest popękana. Morderca twierdził, że wypełnia polecenie Boga.
He was adamant God had given him this mission to rid the world of prostitutes.
Był pewny, że Bóg polecił mu oczyścić świat z prostytutek. Wielokrotnie wymykał się policji. Był sprytny i wciąż wyprzedzał nas o krok.
He kept giving us the slip and he was always one step ahead of us.
Dowiemy się, jak w końcu schwytano największego seryjnego mordercę Wielkiej Brytanii.
This man brought fear to the whole of this community.
Przerażone było całe społeczeństwo. Seryjni mordercy, Rozpruwacz z Yorkshire. Leeds, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok. Na placu zabaw w centrum miasta znaleziono zwłoki kobiety. To było czwarte zabójstwo prostytutki w tym roku, ale tym razem wszystko wyglądało inaczej. Wygląd obrażeń zaniepokoił anatomopatologa profesora Mike'a Greena.
The overriding feature was a single blow or two blows to the back of the head round about here.
Najważniejsze były jedno lub dwa uderzenia w tył czaszki, mniej więcej tutaj.
And then once the patient is immobilized, uh, other injuries were inflicted.
A gdy ofiara przestała się poruszać, zadawane były inne rany.
These were stab wounds.
To były rany kłute, a najbardziej charakterystyczne było to, że kilka razy uderzano w to samo miejsce.
They were an unusual shape. But what was particularly unusual was that all of these wounds showed reinsertion. And this is one of the many things that makes this case so different from your typical homicide.
To jedna z wielu rzeczy, które czyniły tę sprawę niepodobną do innych.
I certainly have never seen another case like it, and I don't think many people will have.
Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś takiego i chyba nie będę już miał okazji. Zamordowaną była dwudziestoośmioletnia Wilma McCann, mieszkająca niespełna sto metrów od miejsca zbrodni.
Wspomnienia tego dnia wciąż dręczą syna Wilmy, Richarda.
This police officer sat us down, and I'll never forget those words.
Ten policjant posadził nas i powiedział to, czego nigdy nie zapomnę.
Your mum's been taken to heaven. You're not gonna see her again.
Wasza mama poszła do nieba i już jej nie zobaczycie.
And as a as a five-year-old boy, yeah, I was, I was devastated.
Miałem wtedy pięć lat i byłem w szoku. Po kilku tygodniach dowiedzieliśmy się, że została zaatakowana na placu zabaw za naszym domem.
We worked out over the next few weeks that she'd been attacked at the back of the house on that field.
Policja z zachodniego Yorkshire rozpoczęła śledztwo zakrojone na szeroką skalę. Lecz morderca Wilmy McCann pozostał nieuchwytny. Dwanaście tygodni później w Leeds znaleziono zwłoki kolejnej kobiety. Dzięki listowi znalezionemu w torebce zidentyfikowano ją jako czterdziestodwuletnią Emily Jackson. Patolog Mike Green zwrócił uwagę na powtarzający się schemat obrażeń.
By the time you're on to the second case, the similarities began to emerge again.
Wraz z drugą ofiarą zaczęły się pojawiać podobieństwa.
There is a head injury, there are injuries to the abdomen, and of course, occupational similarity, uh, a woman who is uh, a working girl, as they say.
Ponownie były obrażenia głowy oraz rany w dolnej części korpusu. No i oczywiście identyczny był zawód ofiary. Brak sprawcy niepokoił szefa policji zachodniego Yorku, nadinspektora Keitha Hallewella.
Our murder detection rate had been as high, if not higher, than most other forces in the country.
Wykrywalność morderstw była w naszym hrabstwie jedną z najwyższych w kraju.
There were years where we had no outstanding or unsolved murders.
Bywały lata, że nie mieliśmy nierozwiązanych morderstw, a teraz pojawiły się dwie kolejne, nierozwiązane sprawy.
And here was one murder, then another murder that wasn't being solved. And as far as the police were concerned, there was utter frustration.
Jako policjanci czuliśmy się dogłębnie sfrustrowani. Prasa także podkreślała podobieństwa obu morderstw. Konstabl Andrew Laptew był przy tym, gdy trafiono na pierwszy ślad prowadzący do zidentyfikowania zabójcy.
Emily Monica Jackson was found at the rear of a bakery.
Emily Jackson znaleziono na tyłach piekarni.
We actually saw the, the body up with a, a Wellington boot print across one of her thighs, which was quite uh, a vivid sight.
Na jednym z ud odkryliśmy wyraźny ślad podeszwy gumowego kalosza. Na ziemi wokół ciała znaleziono jeszcze więcej odcisków. Kryminolodzy poddali je analizie.
They took the casts of these markers in plaster of Paris.
Wykonaliśmy gipsowy odlew jednego z nich.
What they realised was they could give an idea of the size of the footwear that had left this mark.
To pozwalało ustalić rozmiar buta, który zostawił ślad. Był też wzór bieżnika na podeszwie.
They had a tread pattern that they could work from.
Gdy ustalono, że to odcisk roboczego buta w rozmiarze siedem, zaczęto podejrzewać, że morderca może być robotnikiem fizycznym. Do końca roku nie znaleziono więcej zwłok.
Trop zaczął stygnąć i przestano rozmawiać o seryjnym mordercy.
Any ideas on where we can go?
Masz pomysł, dokąd pojechać? Lecz była to cisza przed burzą. W Leeds w podobny sposób zamordowane zostały dwie kobiety. Zdaniem prasy obu zbrodni dokonał seryjny morderca. Mimo intensywnego śledztwa nie udało się ustalić tożsamości sprawcy. Od czasu znalezienia drugich zwłok minął już rok i teorie dotyczące seryjnego mordercy zdawały się nie znajdować potwierdzenia. Lecz wszystko miało się zmienić. Roundhay Park, zielona oaza na północnym skraju Leeds. piątego lutego siedemdziesiątego siódmego roku spokój tego zakątka został zakłócony.
You all right there, love?
I co, kochanie?
Come on, how long is this gonna take?
Długo jeszcze? Zdaniem patologa Mike'a Greena obrażenia były podobne jak u poprzednich ofiar.
By the time we were on to the third one, again, head injury, injuries to the abdomen, so a definite series had emerged by then.
Mieliśmy do czynienia z urazami czaszki oraz ranami kłutymi dolnej części korpusu. Pojawiał się charakterystyczny schemat. Potwierdziły się najgorsze obawy policji. To był seryjny morderca.
The senior officers that were involved in the early stages of the case um, put two and two together, and because of the uh, the method of, a, of the victims being attacked, that is the hitting on the head with a, a hammer and then subsequently the stabbing, multiple stabbings, it became evident that it was the work of one person.
Kierujący w tym czasie śledztwem zwrócili uwagę na podobieństwo zastosowanych metod ataku. Za każdym razem były ciosy młotkiem w głowę, a później wielokrotne rany kłute. To świadczyło o tym, że wszystko to dzieło jednej osoby.
Ofiarą była dwudziestoośmioletnia Irene Richardson. Odciśnięte wokół ciała ślady przyniosły kolejny zwrot w śledztwie.
Whoever had done it put himself in the position of the first person coming round the corner, and almost like a film or television producer, you could imagine him framing his shot and saying, no, that's not quite right, let's go and spread the legs a little more.
Sprawca najwyraźniej postawił się w sytuacji kogoś, kto jako pierwszy natknie się na zwłoki i jak filmowy reżyser zastanawiający się nad ujęciem, musiał sobie powiedzieć: nie, tak jest niedobrze, trochę bardziej rozsuńmy jej nogi.
And you could see the drag marks on the ground where the body had been rearranged at least twice, possibly three times, for maximum effect.
Na ziemi były ślady wleczenia, dwu, a może nawet trzykrotnego przesuwania ciała dla uzyskania maksymalnego efektu.
There wasn't just arrangement of the body, there was arrangement of the possessions.
Zresztą chodziło nie tylko o ułożenie zwłok, lecz także o ułożenie wszystkich przedmiotów.
The boots had been neatly arranged across the legs.
Buty zostały starannie położone na nogach, a zawartość torebki przełożona na jedną stronę.
The contents of the handbag had been neatly arranged to one side.
Drobiazgowe przeszukanie terenu ujawniło